Dzień dobry. I to naprawdę dzień dobry, bo jest siódma rano, ale przez moje prawo jazdy i przez inne zajęcia nie mam czasu, żeby po południu nagrywać, więc wstałem sobie wcześniej rano, żeby zobaczyć, co tam na festiwalu Steama się dzieje, bo mamy mało czasu, nagrywam to szóstego, festiwal jest do siódmego, a chciałbym sobie zobaczyć przynajmniej tak jedną, dwie gry sobie tutaj pograć, bo festiwal Steam to jest naprawdę zajebista inicjatywa, która pokazuje nam, która udostępnia nam, znaczy w, w ramach tej inicjatywy twórcy udostępniają nam, nam dema, czyli rzeczy, które umarły już jakiś czas temu, ale teraz powróciły i to jest super. Możemy sobie ograć właśnie małe gierki, małe fragmenty gier w zagubionych w internetach, nie płacąc nic. A uczciwość nakazuje rozdawanie za darmo, tak więc to, to jest bardzo dobra cena. Jak widzicie, jestem na stronie Steama i mam tutaj Festival Next, Festival Next, czyli właśnie festiwale gierek od Steama. Dlaczego wchodzę przez stronę, przez, moja, przez moją e, operkę? Ponieważ na Steamie mam swoim zwykłym, mam to, mam zupełnie inne gry. Nie wiem, jakoś to według moich preferencji, ale dawałem, żeby resetować moje preferencje, żeby mi wyświetliło to, co wszyscy lubią, a nie tylko ja. Ale jakoś to nie działa. Ale oczywiście my, jako fani gatunku, wybieramy, wybieramy symulatory i znajdziemy sobie jakiś jeden najbardziej absurdalny symulator, który zobaczymy na tej stronie i po prostu sobie w niego zagramy. O nie, zmiana planów, bo widzowie moi kochani moi, nie umiałem się po tej stronie Steama w ogóle, bo jest tyle tych dem, że nie umiałem w nich nic znaleźć, ale wszedłem sobie na polski game dev kropka p l, tutaj jest link, link oczywiście będzie w opisie, do zebrania polskich gierek, bo polskie gierki mają ciekawy pomysł. Mamy Playwaya u siebie, więc tutaj zawsze jakieś są ciekawe, na przykład mamy no, jakiś Airport, Airport Renovator, co tu mamy, Model Builder Simulator, mamy Warmongera, mamy kilka właśnie takich gierek ciekawszych, ale oczywiście zapomniałem o naszym Farathanie. Przecież, no, no Farathanie, czyli mm, o naszym Gothicu polskim, no. Więc my Faratanka sobie potniemy, bo mamy demko Faratanka i zobaczymy. Dobra, zanim nam się Farathan zainstaluje, to będzie dłuższy filmik, ale dobra. Zanim nasz Farathan się zainstaluje, to na jednym ze streamów, chyba nawet o Gothicu, była historia Farathana.
Jak to wyglądało. Więc te trailery, które były wcześniej, jakby, jakby jak te trailery, które wychodziły, kiedy omawiano, kiedy udostępniano pierwsze materiały z tej gry, były no średniawe bardzo. <laughs> Bardzo średniawe. Jest to gra inspirowana Gothiciem w stylu produkcji triple A. I dlaczego ja mam takie jakby obawy co do tej gry? Znaczy nie jakby, dlaczego ja mam obawy co do tej gry? Bo te studio, tam chyba był Kickstarter do tego, za chwilę sobie go, czekajcie, może jeszcze wisi. Dobra, mamy, znalazłem tego Kickstartera. Nie został sfundowany, niestety, no, Gothic-like R P G. I chodziło o to, że oni chcieli dodać strasznie dużo rzeczy. No, P C, P S pięć, December tego roku premiera, ale chyba się, chyba się opóźni, nie? Nie, jedenastego grudnia, no to delikatnie. Eee, I oni chcieli, to jest pięćdziesiąt pięć potworów, jakieś setki questów i jest robiona to przez dwie osoby. Znaczy pewnie mają jakiś outsource, na sto procent mają jakiś outsource. No ja nie wierzę, żeby nie mieli jakiegoś outsourcu. Ale dwie osoby <laughs> dwie osoby i R P G o takiej skali
So,
to wiecie, no jako, jako doświadczony game dev tyle lat w game devie, no ale, ale jakie są żarty?
what then? Years ago, when we were attacking.
Jakie są żarty o, o początkujących twórcach gier? Po prostu, że zaczynają robić R P G, a najlepiej Mo R P G w dwie osoby. No i to jest zrobienie R P G w dwie osoby. No ale dobrze, pograjmy w Farathana, jak nam się ściągnie, bo to jest dwadzieścia dwa giga. To jest całkiem sporo. No a więc co? Farathan. Zagrajmy sobie Farathana. Jest dzień następny. Nie udało mi się tego nagrać w jeden dzień. W sensie nie włączyłem nagrywania. Zdarza się. No ale dobrze, wracamy. Znaczy zagrałem bardzo krótko. Krótko się zorientowałem. Nieważne. Dobrze, tak więc to jest Farathan. Ja już wczoraj chwilę grałem, ale nie włączyłem nagrywania. <laughs> Oczywiście. Więc załadujmy sobie grę i wystartujmy. No bo chwilkę tylko pograłem, obejrzałem te intra, więc tylko, więc yy, mało, ale tak nic z tego nie rozumiem, bo tutaj But Wendy Hippus Jeeper, może drugi raz jak, jak to przeczytam. Strasznie szybko to leci. Mountain Pass the Forest of Canadian. piętnaście później, Absence. No, dobra. Mamy papieży. Tutaj w intrze. Żółte mordy. A było coś, że był cesarz, później...
These fools from the Empire think they are clever.
Time to prove them wrong.
Nie było dziedzica cesarza, więc tam oficer jakiś przejął władzę, coś w tym stylu.
Am I right in saying you are the best for the task? Yes, my lord.
A my jesteśmy synem tego cesarza.
I will handle them.
Cesarza. Lighter and Kinker Wall. <clears throat> Kawusi łyk. Ale no, nie będę się aż tak przypierdzielać do grafiki, bo wiem, że tworzą to dwie osoby.
I see you've grown up, boy. Show me your muscle. <laughs>
A to zaraz może powiemy, jak się skończą dialogi.
Elris, <laughs> I was training hard to finally beat you. But I see now you are captain of the Sartorian, so I'm probably gonna have to train a little bit more. <laughs> Oh, for sure you will. I have a letter from Nisreth himself. Show it to me.
Dear boy Prince, I urge you to come to Elion.
Nie było żadnego, nie wiadomo, czy nie było żadnego przejścia takiego, że to jest.
We need your resolve so that the Empire can endure. Be sure to bring your amulet with you, so we can all be sure you are who you say you are.
Ale jabłuszka.
Elion is full of spies these days, and we have not seen you for fifteen years. Besides, I want to tell you about its special power. For life and death, Nisreth. P S. Please hurry. The matters of the Empire are not our only worry. Something very bad is going on.
Łokruca, ale tu slow-mo
Nature is getting more violent. I am afraid we don't have much time.
i Oblivion vibes.
I am riding at once, Mother. Brother, please start behaving like a man and don't ruin this place.
Myślałem, że to, to, to matka to mówi.
Take the amulet, boy, and some normal clothes. No one knows that we are riding today, and it's better that way. Many traders want to claim your life.
Nie wiem, co się dzieje. Absolutnie. <clears throat> Wiem, że on wraca do swojego ojca. Że był gdzieś na szkoleniu, treningu. Cokolwiek. W ukryciu. Epicka walka. No ale mówię, nie będę się przypierdzielać do grafiki za bardzo, bo to dwie osoby robią i to są pewnie wszystkie, większość asety kupione gdzieś i posklecane po prostu.
Run, boy!
Na Unrealu.
No do wszystkiego innego mogę, no. Dobra. Zabrali nam amulet. Czy ktoś zabrał? I mamy mapkę. Ale patrzcie, jak się wczytało szybko. No kruca dupa. Ale nie mamy promptów. Ja odpaliłem te... Pokażę wam coś. Ja odpaliłem tę grę jakby z tego głównego przycisku z menu. Ta, ja nie zauważyłem, że tam jest load game, załadowałem tą grę. Ale później dałem nowa gra, żeby były te, te, te filmiki. I patrzcie. I nie miałem tutoriala teraz. Widocznie tutorial się raz na grę odpala. No, taki, no, błędy, błędy młodych twórców. Sobie dam continue. O, widzicie, o to mi chodziło. Nie chciałem wam tego aż tak pokazywać, żeby to wszystko, wiecie, bo to jest tylko tutorial. Ale dobrze, mamy tak, mamy questy. Escape from, escape from. O, to już się mogę przypierdzielać, prawda? O takie błędy. <laughs> Ja, ja jestem dość sceptycznie nastawiony, tak jak już mówiłem, no ale no, to jest bardzo gothicowe. Reputation, health, strength, dexterity, mana i mamy tutaj pewnie też będą nauczyciele, których się możemy uczyć. Coś podniosłem i zapisałem grę. O, możemy usiąść i opierdzielić rybkę. Jak ryjem to zabrał, jak foka. Dobrze.
So, you are finally awake. Who are you?
Nawiązanie do Obliviona, piękne. Więc wstałeś. Kim jesteś? Jestem Erstan. Eristan. Jestem synem Emperora.
My name is Ariston. I am the Emperor's son.
Emperor's son? Are you serious? It is like in the story about the fishermen we used to tell to the children. So I have paid my debt.
Będę wam pokrótce tłumaczył, bo to jest prosty angielski w miarę. No, że jest, jesteś synem cesarza, tak, w tych historiach, którzy, którzy, które opowiadamy, czyli my jako fishermani, czyli... E, Jezu, wypadło mi polskie słowo. Przepraszam też za mój głos. No, o, do kilku dni mam zrypany strasznie. E, wędkarze mówią, no, wędkarze, którzy mówią tam dzieciom, więc spłaciłem swój dług.
What debt?
Jaki dług?
Years ago, when we were attacked by the Imperial Army, my wife almost got killed, but a young Satorian corporal saved her life.
Lata temu, kiedy zaatakowała nas imperialna armia, moja żona prawie została zabita, ale młody satoriański dowódca ocalił jej życie.
What was his name?
Elris, he was talking quite a lot about you.
On nazywał się Elrys i mówił dużo o tobie.
Ah, yes, we sort of grew up together.
He was like a brother to me.
No to był ten ziomek, który umarł, nie?
Was he dead?
Yes, unfortunately he died.
W tej epickiej bitwie epickości.
Died? That is terrible news. I will pray to Esti for him.
Dobra. Kto to jest Esti?
Who is Esti?
On się pomodli do jakiejś Esti.
Oh boy, they did not tell you that there are other gods than this goddess of yours? Esti is our Lord and Savior. He defended us from the wrath of the old gods that were ruling these lands.
O, biedny chłopcze, nie powiedzieć ci o innych bogach niż twoich. Esti to jest nasz zbawca, pan i zbawca i ocalił nas przed gniewem starych bogów, którzy rządzili tą krainą.
What happened?
Co stało się?
One Satorian disobeyed him and started to kill not only soldiers but also villagers. When he was about to kill my wife, Elris slain him down. This bastard is still hunting the lake behind Gadhar's fortress.
Kiedyś Satorian, oszalały Satorian, i z- zaczął zabijać wszystkich ludzi, nie tylko żołnierzy, ale też wioskowych. Kiedy dopadł moją żonę, Erles zabił go, ten nikczemnik dalej gdzieś poluje za jeziorem. W okolicy jeziora za Gardars Forest, za lasem Gardars.
Who is Gadhar?
Gad, kto, kto, kto to jest Gadhar?
Gadhar was the master of these lands. As Baron, he had a small army. Wanted to solve everything with talking. Well, the Emperor's army, they do not talk. They finished us off in a day.
Gadhar był kiedyś jakby władcą tych ziemi, chciał się dogadać pokojowo z armią cesarza, ale cesarz, cesarz nie rozmawia, cesarz zabija i pozabijał ich wszystkich.
You are still alive.
Ty przeżyłeś.
Yes, I am just a fisherman, not a fighter. I was lucky Elris was leading the assault. I have heard other villages were slaughtered.
On przeżył, bo jest tylko rybakiem i miał szczęście, że Erles prowadził ten napad, ale wszyscy inni zostali wyrżnięci.
Slaughtered? No. We bring light to the savages, not death to common folk.
Oh boy, I see you know nothing about your country. The Kingdom of Kirkwall, now the Empire, is the most bloodthirsty power in the North. Only Velden, Elion, and some of Stalgard's people were spared.
No to wiesz, nasz protagonista myślał, że armia cesarza tylko ocala ludzi, ale tak naprawdę jest krwiożercza i tylko kilka jakby plemion, tak? Kilka, kilka narodowości, Velen, Elion i Sta- Stalgards przeżyli, że armia wyrżnęła wszystkich.
Velden,
A province that was saved by the Orcish invasion. The Emperor signed a peace with them, and they agreed to pay tribute. But now that you are dead, they decided to stop.
Co? Prowincja, która została ocalona od inwazji orków, podpisała pokój z cesarzem, ale teraz jak jesteś nieżywy, to przestali płacić trybut? Czyli wszyscy myślą, że ja nie żyję?
Velden is not paying.
To będzie dłuższy film.
Yes, Master Amon has used the turmoil and declared independence again. They do not kill each other on sight because of the situation in Kalden, but the smallest spark could ignite a new war.
Ta kraina postanowiła być niepodległa. Teraz się nie zabijają, ponieważ jest jakaś sytuacja w Kalden, ale najmniejsza iskra może wywołać ogień wojny.
What is happening in Kalden?
A co się dzieje w tym Kalden?
The orcs, of course. They storm the stronghold almost every day. I do not know how they survive out there. It is said the whole north except our province fell to them.
Oczywiście orkowie szturmują twierdzę każdego dnia. Nie wiem, jak oni jeszcze to przeżyli. I, ale prawdopodobnie upadnie ta prowincja za jakiś czas. To jest Elion.
Elion?
Now the biggest city in the province. The Emperor spared them because they gave up without a fight. Not Baron Rollum, of course, but the nobles.
Największy ten, to jest największe miasto w prowincji i cesarz ocalił ich tylko dlatego, że się poddali bez walki i jest jakiś, oczywiście nie baron Rolim, o którym wszystko oczywiście wiemy. Jest strasznie długa jest ta rozmowa, ona trwa piętnaście minut na początku gry. To wystarczy, żeby zanudzić gracza, naprawdę. Nawet Gothic dwa nie miał takiej długiej rozmowy. A to nie jest dobry exposure.
Old gods.
Do they not teach the young about anything now? Fromir, Isala, and Balo, three gods controlling the elements of these lands. Stopped by Esti and the goddess of Kirkwall. According to the prophecy, they are coming back.
Coś nic nie uczą tych młodych? Formir, Isala i Balo, trz- trzech y, starych bogów kontrolujących żywioły i tę ziemię, zostali powstrzymani przez Esti, przez Estiego, nie wiem, czy to jest męski czy żeński, y, boga Kirkwall i mają wrócić starzy bogowie. Co to za prophecy?
What prophecy?
When three fallen rulers come back from the dead, the bounds will break, and they will come back. Well, the sun stopped, and the first fallen ruler is back.
Jezus Maria, ty.
To będzie długi film. Kocham konstrukcję tego zdania. Kiedy upadli władcy wrócą z ze zmarłych, bariery znikną, znaczy takie bounce, no, bariery znikną i oni wrócą. Kiedy oni wrócą, to oni wrócą. Wtedy, no, słońce się zatrzyma i wszyscy, i and the first fallen ruler is back.
Fallen rulers?
Yes, you. Everyone thinks you are dead.
Aha.
But here you are. First fallen ruler is back.
Aha, jak ja wrócę. Aha, jak bogowie wrócą, to ja wrócę. Aha.
Sun stopped.
Słońce się zatrzymało.
During your sleep, there was a terrible earthquake. Roads to Kirkwall collapsed and the sun stopped moving. Because of that, the nature is going wild. You will have to be careful.
Czyli słońce się... Czyli jak ja... Czyli wrócą starzy bogowie, bo słońce się zatrzymało i było trzęsienie ziemi. Oczywiście zapaliły się drogi, więc nie możesz daleko pójść. I natura oszalała.
And where is your wife?
She died a few months back. Peacefully. I have sent her body to the sea, on a boat, as she always wanted.
Jego żona umarła. Po prostu.
You know quite a lot for a simple fisherman.
I have a lot of time on my own. I often venture to Elion to talk to people.
Może wie dużo jak na, jak na wędkarza, fishermana, ale on po prostu dużo rozmawia z ludźmi.
What happened to me?
Co się stało się?
I don't know what happened, but I found you on the riverbank with your head cracked. You would not wake for three weeks.
A, czyli trzy dni, trzy tygodnie spaliśmy. Po prostu mieliśmy rozwalony łeb.
Three weeks?
Yes, much has happened. The empire got divided, Belden stopped paying tribute, and the sun stopped.
Jezus, nie! Boziu, jaka ta gra jest... Nie róbcie, proszę. Jak robicie grę, nie róbcie dwudziestu ponad minut rozmowy na początku. Ja rozumiem ekspozycję, ale da się to rozłożyć i włożyć gameplay pomiędzy to. Dowiedzieć się czegoś od innych ludzi, z notatek, z misji, z kontekstu, a nie, że ci rybak musi wyjaśnić, kurde, cały lore świata na początku.
Empire divided?
No, ludzie.
After you died, the power in Kirkwall was taken by Elurthion, and here in Elion by Owain. So we have two emperors. Seems three that you are alive. Maybe four. No one has seen Elram's body, too.
Kiedy ty umarłeś, W Kirkenwall, czyli w krainie, w której jesteśmy, zosta- władza została przejęta przez Elrufiona i, i tutaj w Elion przez Eweina, więc mamy dwóch cesarzy, ale mamy trzech, bo ty żyjesz. Może czterech, może kurwa dziesięciu.
I need some gear.
Potrzebuję trochę szpeju.
You can take everything you need from my hut. Just please leave what is in my chest.
No, mogę wszystko zabrać, tylko nie z jego skrzynki.
How do I get out of here?
I always go through the village. Have to visit them. It is three weeks since I have been there, occupied with you.
A że e, mogę się wydostać idąc po prostu do wioski, ale nie był tam przez trzy tygodnie, bo się mną zajmował. I może...
Thank you for everything. I will come back to repay my debt.
Ile? Prawie dwadzieścia minut rozmowy na początku. Ludzie złoci, naprawdę. Nie, ja mogę nie narzekać na grafikę, bo low budget, bo mały budżet. I mogę nie narzekać na różne inne rzeczy techniczne, ale przecież to... O, klap, no. Czemu nie mogę jej zabrać? Teraz. Ale taka ekspozycja z dupy, naprawdę. Ludzie, to nie jest książka, to jest gra. Zebrałem kłodę? Wow, umrę. Umarłem. Nie wierzę. Bardzo, bardzo... Wow, młody, stary wilku. Naprawdę. Aha, nie bijesz. Zbugowana jest. O, dobra, bije. Bije i mnie zabije.